Cześć, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiejsze golenie będzie brzytewką. Taką ładną brzytewką, którą dostałem od kolegi z forum golarze.pl. Mówi, masz, nagraj filmik. Mówię, kurczę, dziękuję, jasne, że nagram. Z taką brzytewką. To jest brzytewka wykonana przez Topka. Brzytwa handmade in Poland. Mydełko. Mydełko Haslinger nagietkowe. Nagietkowe. Pędzelek. Również nowy nabytek. Borsuk. Rączka wykonana z żywicy. I to jest borsuk ze szczotkarni. Też wyprodukowany w Polsce. Także powiem Wam tak, już parę razy się ogoliłem, użyłem tego borsuka i ani razu włos nie wypadł, także fajna sprawa. Nie jest to może to włosie najdelikatniejsze, ale trzeba przyznać, że borsuk fajnie się spisuje. Naprawdę robi fajną robotę. Pędzel nabity mydełkiem. Wyrabiamy tym razem pianę na twarzy. No, zarost jest parodniowy, więc chciałbym, aby mydełko trochę popracowało na twarzy, zmiękczyło zarost. Mydełko ma taki delikatny, delikatny zapach. Właściwości jezdne. Można powiedzieć, że na takim poziomie przeciętnym. No taki może być, nie? Tragedii nie ma. Zobaczcie, piana wychodzi całkiem fajna.
Jedno, co mogę dopowiedzieć jeszcze, że to mydełko lubi dużo wody. Wtedy ta piana wychodzi naprawdę super, bo jak damy, zauważyłem, mało tej wody, za mało jak na to mydełko, no to wtedy piana wysycha na twarzy. Powiedzmy, zrobimy przejście z jednej strony, z drugiej strony patrzymy, a tam już się taka skorupka tworzy, nie? <clears throat> Także jeszcze czekajcie, gąbeczka. Gąbeczka, gąbeczka. Gdzie jesteś? Tu jesteś. Jest i gąbeczka do wycierania brzytwy. Dobra, pierwsze przejście z góry na dół. Naciągamy. Nie, brzytwa fajnie. Fajnie zbieram. Dobra. Teraz druga strona. No a tutaj to już pojedziemy pod włos. Powiem Wam szczerze, że lubię to przejście pod włos, ponieważ jak ostrzę brzytwę, to to jest dla mnie, to są dwa miejsca dla mnie, że brzytwa musi dobrze goić. Tutaj, stąd i pod włos. Jak pod włos nie haczy, nie pozostawia podrażnienia, To znaczy, że brzytwa jest dobrze naostrzona. Takie są moje, powiedzmy, spostrzeżenia w tym temacie. O. Mamy pierwsze przejście za nami. Teraz opłuczę twarz. Powiem tak. No, całkiem, całkiem. Jakieś tam popraweczki się porobi. Jeszcze raz tutaj pod włos. No, praktycznie za dużo nie miała do zbierania. Powiem wam, że tutaj to miejsce podbródka kiedyś było miejscem częstych zacięć.
Ale już tak nie jest. Teraz druga strona. Dobrze. <clears throat> Znowu płuczemy. Ja powiem wam, że fajnie się spisała brzytewka, naprawdę. A żeby was zaskoczyć, to tą brzytewkę wykończyłem na rosuteku z olejem. Znaczy taką oliwką dziecięcą. Powiem wam, że no naprawdę ta brzytewka fajnie jest ostra, ładnie goli, a zarazem nie podrażnia. To jakiś malutki ten, ale pieprzyk. Czy jakiś tam syfek. Nieważne, już go nie ma. I po goleniu Admirał. Woda po goleniu. Oldschoolowy. Stary zapach. No. Także słuchajcie. Mydełko Haslinger.
Fajne. Delikatny zapach. Pieni się dobrze. Tutaj w pędzlu jeszcze na spokojnie trzecie przejście jest. Tylko że no mówię, w trakcie wyrabiania piasty co chwilę maczałem pędzel w kubku z wodą, bo mydełko, jak dla mnie, lubi dużo wody, wtedy fajnie się spisuje. Brzytwa TOPEK. Czy będzie widać pana Topka? Bardzo fajna. Goli, jak widzieliście, bezproblemowo. Także dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się zdrowo. Cześć.